Przedwiośnie, fragment pierwszy. Polszczyzna Cezarego była nieco zawiana rosyjskim nalotem, lecz mimo to dobra i gładka. Mówił tym językiem chętnie, żeby ojcu sprawić przyjemność. Niejednokrotnie w ciągu długich rozmów Cezary zapytywał ojca, co z nimi będzie potem. Rozumiał, że jadą teraz do walizki, ale potem? Rozumiał, że zobaczą rewolucję w jej samym sednie, u źródła, w gnieździe władzy, ale co potem? Co będzie z nami? Dokąd się udamy? Do Polski, odpowiadał Seweryn. Po co? Stary długo odkładał odpowiedź, obiecując dać ją później. Wreszcie na jednym z postojów, ciągnących się tak długo, iż tracili nadzieję, czy kiedy odjazd nastąpi, leżąc przytuleni do siebie dla ciepła, jakby byli jednym ciałem, ojciec Baryka zaczął dawać odpowiedź, dlaczego mają do Polski podążać. W wagonie było powietrze tak zepsute i ciężkie, iż Seweryn był niby owa wieszczka grecka, której trójnóg znajdował się nad szczeliną wydzielającą gazy odurzające. Mówił z przymkniętymi oczyma w odurzeniu od trującego zaduchu wędrowców przemierzających równiny Rosji niezmierzonej. Dlatego do Polski, mówił, że tam się zaczęła nowa cywilizacja. Jakaż to? Ano, posłuchaj, jaka. Słucham. Narodził się był w Polsce człowiek jeden, a nazywa się tak samo jak my obaj, Baryka. Człowiek genialny. Co znowu? Nic mi nigdy o tym nie mówiłeś. Cóż to za jeden? Krewny? A właśnie, że tak. Tak się nazywa, Baryka. Ja ci wielu rzeczy o sobie nie mówiłem, bom ja się teraz bardzo zmienił i nie chciałbym cię sobą drażnić. Dawniej byłem zupełnie inny, a teraz jestem zupełnie inny. Innego znałeś ojca w dzieciństwie, a innego widzisz teraz. Taki to los. Za pobytu w kraju, na wojnie i w legionach do gruntu się zmieniłem. Jakby kto moją duszę na nice wywrócił. Ale nie o tym teraz mowa. Cóż ten Baryka? Człowiek ten już za pobytu w szkołach zdradzał zdolności niesłychane, zwłaszcza w dziedzinie matematyki. Ale gdy skończył szkołę średnią, gimnazjum, poszedł na medycynę. Otóż ten Baryka rzucił, wyobraź sobie, medycynę i wszelkie wynalazki swoje w tej dziedzinie. Wyjechał z Warszawy, a to w tej jakiejś Warszawie, z rozczarowaniem szepnął młokos.
W Warszawie. Ów Baryka udał się nad Morze Bałtyckie i tam długo chodził po wybrzeżach, oglądając piaszczyste góry nadmorskie, diuny, zaspy lotne, co najbardziej sypkie i zwiewne. Po cóż mu to było potrzebne? Zaraz. Począł skupować od właścicieli prywatnych takie diuny, najbardziej nieużyteczne, nieporośnięte nawet trawą nadmorską, gdzie nawet wrona nie przysiądzie i mewa nie ma z czego gniazda ukręcić. Ludzie pozbywali się tych nieużytków i pustek, uszczęśliwieni, że znalazł się głuptasek, który za nie płaci gotowym pieniądzem. Zwłaszcza, że to było w czasie, kiedy Niemcy na skutek pogłosek o przyłączeniu części wybrzeża do Polski na gwałt wyzbywali się wszelkiej własności w tamtych okolicach. Naszemu doktorowi udało się skupić w jednym miejscu wielki kawał wybrzeża, zasypanego piaskiem litym na kilometry w głąb kraju i na ogromnej przestrzeni. Ten doktor Baryka sprowadził sobie morzem z Ameryki przez Gdańsk jakąś ogromną i cudaczną maszynę, która za jednym zamachem wybiera i odkłada na boki torf dziewięciometrowy w ciągu godziny w takiej ilości, jakiej nie wykopałoby stu ludzi w ciągu tygodnia. Ty byłeś tam, tata? Seweryn Baryka odpowiedział po namyśle. Oczywiście, byłem. Szkliłbym ci to tak w żywe oczy, gdybym nie był. Ale co to ma wspólnego z nową cywilizacją? Jakże? Od tego się ta cywilizacja zaczęła. Od jednej szklanej huty? Tak. Jakaś, mam wrażenie, krucha i łatwo tłukąca się cywilizacja. Przeciwnie, najmocniejsza na tym padole z żelaza i betonu. Szkło się łatwo tłucze. Nie takie szkło. Baryka, nasz imiennik, produkuje szkło belkowe. Za pomocą olbrzymiej siły, którą ma darmo od prądu zachodniego, zwłaszcza wobec wiatrów zachodnich, które tam trwają niemal stale, otrzymuje niezmierną masę popędu elektrycznego, z którego pomocą topi piasek nadmorski. To oczywiście jego sekret. Sekret. Z olbrzymiej masy płynącej wyciąga gotowe belki, tafle, kliny, zworniki, odlane, a raczej ulane według danego architektonicznego planu. Cały szklany parterowy dom ze ścianami ściśle dopasowanymi z belek, które się składa na wieniec, a spaja w ciągu godziny z podłogą, sufitem i dachem z tafel, oddaje nabywcy gotowe. W domach tego typu, wiejskich, czyli jak się dawniej mówiło chłopskich, nie ma pieców. Gorąca woda w zimie idzie dokoła ścian, wewnątrz belek, obiegając każdy pokój. Pod sufitem pracują szklane wentylatory, normujące pożądane ciepło i wprowadzające do wnętrza zawsze świeże powietrze.
W lecie musi być w takim domeczku niczym w baku na rynku podczas kanikuły. Mylisz się, niewierny. Tymi samymi wewnętrznymi rurami idzie w lecie woda zimna, obiegająca każdy pokój. Woda ochładza ściany, wskutek czego jest w takim domku podczas największego upału, jak w bakińskiej naszej piwnicy, tylko bez jej zgnilizny i odoru. Takąż wodą zmywa się stale szklane podłogi, ściany i sufity, szerząc chłód i czystość. Nawet nie wymaga ci to żadnej pracy specjalnej, gdyż rury odprowadzające zużytą wodę i wszelką nieczystość uchodzą do szklanych kloak wkopanych opodal w ziemię. Jakieś gablotki, do licha, nie ludzkie mieszkania. Istne gablotki. Chłop polski, niezbyt powiedzmy przepadający za czystością, jak to jest wszędzie na wsi przy pracy koło krów, koni, kóz i owiec, choćby nie chciał, musi sobie w izbie zaprowadzić, zapuścić, uważasz, czystość, żeby mu snać w izbie szklanej nie było gorąco. Wciąż mu baba zmywa izbę, ściany, podłogę, a wilgoci ani krzty, bo nie ma co gnić, ani pleśnieć, ani śmierdzieć widzialnym czy niewidzialnym brudem, jako że naczynia wszystkie, sprzęty, graty, meble szklane. Oszaleć, oszaleć, ale z zachwytu, bo te domy komponują artyści, wielcy artyści. Dzisiaj są ich tam już setki i powiem ci, nie są to nudziarze, snoby, żebraki produkujące bzdury i głupstwa, śmieszne cudactwa i małpiarstwa dla znudzonych sobą i nimi bogaczów. Lecz ludzie mądrzy, pożyteczni, twórcy świadomi i natchnieni, wypracowujący przedmioty ozdobne, piękne, a użyteczne, liczne, wielorakie, genialne, a godne jak najszerszego rozmnożenia dla pracowników, braci swych, dla ludu. Domy są kolorowe, zależnie od natury okolicy, od natchnienia artysty, ale i od upodobania mieszkańców. Są na tle okolic leśnych domy śnieżnie białe, w równinach różowe, w pagórkach jasnozielone z odcieniem fioletu albo koloru nasturcji. Domy te są najwymyślniej, najfantastyczniej, najbogaciej zdobione według wskazań artystów i upodobań nabywców, bo belkę ściany i taflę dachu można w stanie jej płynnym zabarwić jak się żywnie podoba. Co tylko bezgraniczna fantazja kolorysty może począć i ujrzeć w boskiej tajemnicy organu oka, w darze niebios, we wzroku. Jaka tylko barwa jawi się w przepychu kwiatów na łące pod koniec czerwca, to wszystko, to wszystko ujęte w natchnieniu, sformułowane przez twórczą świadomość, artystyczną mądrość i akty pracowitej woli, zobaczysz w zewnętrznych i wewnętrznych kompozycjach kolorowych chat nowoczesnych polskich chłopów. Są to istne marzenia futurystyczne, ucieleśnione w podatnym i posłusznym szklanym materiale.
I tyś to widział tam? Takie wsie? Tata! Jakże? Całe okolice, powiaty, województwa, bo to ci poszło jak morowa zaraza, skoro się ludzie zwiedzieli. Któż by chciał mieszkać w próchniejącym, gnijącym i zjedzonym przez grzyby drewnianym chlewie albo w ciupie szerzącej reumatyzmy, gruźlice i szkarlatyny, w murowanym więzieniu cuchnącym wilgocią i myszami, wśród ścian, w które wrosły wszelkie choroby. Szklane domy kosztują niezmiernie tanio, gdyż przecie przy ich budowie nie ma mularzów, cieślów, stolarzy i gonciarzy. Sam materiał jeno. Transport na miejsce i dwu, trzech monterów. Sam dom, bez robót ziemnych, buduje się w ciągu trzech, czterech dni. Jest to bowiem tylko składanie części dopasowanych w fabryce. Materiał, nawet z wynagrodzeniem artystów, nie kosztuje nad morzem drożej niż na miejscu drzewo budulcowe. Nie mówię już o cegle, wapnie i płacy robotnika strajkującego wciąż z racji rosnącej drożyzny. A w fabryce tego naszego kuzynka już nie strajkują? Nie. Fabryka jest kooperatywną własnością pracowników, techników i artystów. Sam ów Baryka zakłada wciąż nowe turbiny, buduje huty i idzie dalej. Taka jest wola jego geniuszu. Dokądże on tak idzie dalej? Do swoich odległych celów. Teraz wieś polska jeszcze nie jest dobrze zabudowana. Każdy domek szklany jeszcze się w zimie ogrzewa, a w lecie oziębia przy pomocy swego własnego, indywidualnego kotła i własnej kuchni przypartej do budynku. Już teraz bardzo mała ilość paliwa ogrzewa kocioł, rozprowadza rurami ciepło i tworzy z małego domu wiejskiego pewien rodzaj termosu, który trzyma własne ciepło. Ale to nie jest ideał. Każda wieś powinna mieć wspólną ogrzewalnię i wspólną chłodnię. Do tego jednak potrzebna jest powszechna elektryfikacja kraju. To samo stosuje się do pompowania wody. Dziś zużytkowuje się domowe studzienki, nieraz zabrudzone i źle urządzone. Jednak wzrost spożycia i użycia w domach wody przygotowanej już dziś wpłynął na zmniejszenie chorób zaraźliwych. Marzenia. Marzenia.